Siemano, z tej strony Miki na kanale Mickińskiej. Dzisiaj ze mną jest Skorpion! Eluwa! I wam powiem, że teraz gramy e, w G T A Online. I będzie... O kurde! No! Skorpion! No, to się zaczyna odcinek dopiero. To uważaj się, by później, bo później cię będę bombardował. To on tam jest. No kurde! Skorpion! Nie dam rady! Przecież Skorpion mnie będzie z drugiej strony atakował. A nie dam rady! Nie, nie, nie dam. Dobra, um, patrzcie, to jest moja postać. Jo, jak się pytacie, czy nagram dzień życia Josha, to nie na razie teraz, bo na razie nie mam czasu. To wygląda jak prawdziwe życie, nie? A to jest tylko G T A, nie widać mapy, bo to jest online. Ale można pokazać. Zobaczcie mapę, zobaczcie. Nie wiem, czy widzicie, ale chyba nie. Hej! O kurde, nie znasz. Dobra, poczekajcie, ja pojadę sobie furką. Nie? O kurde, ja jadę do ciebie takim dużym beretem. Nie, widzę, że stoisz na mapie. O, stoję, czekam na kogoś. Na ciebie czekam, jak ty tam przyjedziesz. No dobra, jak chcesz, do ciebie pojadę. O, nie wiesz, jak ciebie rozwalę, gościu. Mickey. Widzę, coś tam robisz. Ty na mnie czekasz. Ja tu widzę. No czekam na kogoś, żeby ktoś mnie, mnie wkurzył. Ej, Josh? Nie, poczekaj, co ja mówię? Jaki był? Skorpion? Czy cię goni policja? Mm, nie. Przecież widzę, że na mapie ktoś czerwone, niebieskie kropki za to jeżdżą. No ale pierdzielę to. Kurde, dobra, jedziemy gdzieś tam. Nie! Kurde, umarłem. Ale dobra. Skorpion, i wiesz, że teraz em, masz problemy po duże, że... No, wiesz, jakie masz problemy. Zróbmy sobie jedną misję i kończymy. Dobra? Josh? Um, dobra. Jaki Joe Skorpion? Przestań do mnie dzwonić, Skorpek. No, ja do ciebie zadzwonię. Ukradnę ci hajs.
Uliu. Poczekaj, gdzie ta misja jest na mapie? Jedziesz na misję? Dobra, spoko, może być. Dobra. Dobra, widzę, że ty ktoś mnie śledzi tutaj. Czy ty to? Czy to ty? No pewnie, że tak, no bo... Przecież, kurde, muszę uciekać, bo on tam strzela. Słyszycie, jak strzela? Trzeba uciekać. To jest znak, żeby uciekać od niego. Dzień dobry. Dobra, jedziemy na misję. Ja już dojechałem. Dobra, widzę. No widzę, tu jest narozwalane. Przecież widzę, że ty tam przyjechałeś. Patrzcie na widać jego auto. Nie wiem, czy widzicie. Ale dobra. Idziemy na misję. Się łączyć. No co tam, Hadziko? O, ale z ciebie placek będzie, zabiję cię. Oby byłeś naprzeciwko mnie, please. Oby tak było. Nie, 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 lepiej tak nie będzie, gościu. Ty masz mi pomagać, bo ty masz większy poziom w G T A Online. Ale słuchajcie tego, widzowie. On, on dwóch misji nie przeszedł w G T A już całą grę. Dobra. Dobra, lecimy dwa. To nie akurat jego postać. Zobaczcie. O, patrzcie, to jest postać tego Skorpiona. Eluwa, to ja. Ula buliba. Siema, siema, to ja. Skorpiuś. Eluwa. A wiesz, że Skorpiona ciebie teraz nie pokazuje? To bo co ja się w ogóle odzywam? Nie wiem. Wszyscy z bieżącej sesji zapraszam. Ej, kto to mnie zaprosił? To ja. To ja ciebie zaprosiłem. Ja nie wiem, czy ja dołączę w ogóle. No dobra, niech ci dołączy. On tam u góry dołączy. On ma nick Skorpion zero jeden zero jeden Mickey. Ja! On zgapił mój... No wiecie. Nick. Um, szybciej łączcie się i... Chyba nie będziemy robić misji, co? Poczekaj, jeszcze siedem osób jest. Poczekaj, to raz, dwa, trzy. Czekaj, kupują się. Raz, Gdzie to jest? O, zobaczcie. Ja lubię tutaj dziś. Ja lubię. Eluwa. Przecież ja widzę, że ty ruszasz czymś. Kondycja, trali. Uuu, uhu, uhu. Ale cię rozwalę normalnie na placek. Szybciej. Przecież... Ale dobra, no dołączajcie. Os... Ale ktoś dołączył? A w dupę, dobra, odchodzę. Ja mam to w dupie idę. I dobra, ja też wychodzę po, po to mnie już... No, kuźwa denerwuje. Dobra, gdzie moja furka? A, zwinąłem ci ukradłem. Kuźdy Josh! No! Skorpion, kurde! Nie Josh. Jezus. Skorpion, zabije cię. <laughs> Proszę mieć furki. No. No czekaj. Jadę za tobą. O tak, ty za mną jedziesz, to ja cię wtedy tam zabiję. No ja już jestem za tobą, widzę, że ty stoisz. No stoję. A co? Ci się nie podoba coś? Nie podoba ci się? Tak. Chodź tam w tej furze siedzi. Elo. O, zmienił sobie tego. Postać. Eluwa. Eluwa, Skorpek. Skorpion. Dobra, em, gdzie teraz pojedziemy, Skorpion? Um, dobra. Skorpion, robimy nielegalny wyścig, dobra. Tort! No można powiedzieć, no patrzcie, jak on mi daleko już odjechał. Wy go chyba nie widzicie, Skorpiona. Ale kurde. Tiu. Kuźwa, Skorpion!
Ja, kuźwa, skorpion, co on podstawił. Ja pierdzielę. On mi podstawił nóż. Oponę. Uderzyłem w nią. Ja, patrzcie, co on mi zrobił. Skorpion! No, wygrałem już. No i co, gnojku? Włącz mi! Wypadł z motorku. Proszę. Bam, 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 bam. Zrobię sobie stunty. We wonder. O, siema. Lubi. Gdzie tam skorpion jest? Co? A nic, nieważne. Mhm. Gdzie co on robi? Gdzie co on robi? Gdzie on jest głupi? On jest głupi. Normalnie on nie wie. Ej, ktoś tu biegnie. Ups, e, to nie ja. E, ja robię sobie jakąś misję. Co cię to obchodzi? Coś dla... Jakaś misja. O, o! Masz. O, ty, ty, ty. Spierniczę ci normalnie kanał. Pierniczę ci wszystkie osoby. Dam ci łapkę w dół normalnie. Ani mi się waż. Takiego słowa przy mnie. Udawać. Kurde, ja muszę wyjść. Gdzie ty jesteś? Tak, do wody. Masz. Ło! Nie! Co ty głupi gnojku? Ty śmieciu. No i dobrze ci to. No, nadeszła chwila. Pomnikowa! Fabia! Nie, Mickey! Lupa pupa umiera! Chyba ty jesteś ojcem. A, a jak twój ojciec wygląda? Ym, jest taki z białymi włosami, ma taki fartuszek. To właśnie jestem koło niego. Nie mów, że go zabijesz. Zabiję. O ty śmieciu, jeden, lecę po ciebie.
Już jadę po ciebie. Widzę, gdzie ty biegniesz. Ty z innymi osobami jesteś. W ogóle. O nie! Skorpion za mną jedzie. Bo jemu ojca pobije, patrzcie. Nie, ty głupku. O, jedziemy sobie. Wypadł z mojego motora. Odejdź! Patrzcie, co on robi. Patrzcie, on chce mi zwalić z motora. Patrzcie, patrzcie, ja sobie jadę. Co, kurwa? Straciliśmy? Nie! Ej, mnie też coś wywaliło. Ej! Bez jaj. Kończymy film? Dobra, nie wiem, Skorpion. Dobra, na razie! I ty, Skorpion. Na razie! Brrr. Poczekajcie, jeszcze koniec.